Już teraz ze mną jeszcze na czerwonym dywanie Małgorzata Tomaszewska, nasza dziennikarka.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie i zaczynamy bardzo mocno. osiemdziesiąte urodziny Tiny Turner. Ja kocham ją od samego początku, kiedy ja się urodziłam i kiedy e, mogłam ją obserwować na scenie. I cieszę się, że cały czas możemy e, jej słuchać. I ona też śpiewa na żywo. Jest e, jakby osiemdziesięcioletnią, można powiedzieć babcią, ale...
A tu muszę powiedzieć taką ciekawostkę, ponieważ rozmawiałam z Hubertem, naszym fryzjerem, przed wejściem na antenę i
Tina Turner, bardzo dziękuję Małgorzato. E, Rolnik szuka żony. No teraz się okazuje, że są też dziewczyny, które się zaprzyjaźniły, prawda, w tej edycji. Bo to jest od... No tak, dobrze, to lecimy dalej. Piękny jest też Dawid Kwiatkowski. Mam, mam tyle informacji, jeśli chodzi o dziewczynki, które go uwielbiają. Są jego wręcz fankami. E, I on teraz nagrał piosenkę świąteczną. Tak jest, Małgorzata?
nagrał piosenkę świąteczną, piękną piosenkę, ponieważ za...
Na łamach swojej książki, ale nie tylko, powiedziała już o tym, że rzeczywiście dwa lata ukrywała przed nami prawdę, czyli chorobę SIBO i Hashimoto.
Dokładnie tak. I jeżeli chodzi o te choroby, to Kasia tu powiedziała bardzo ważną rzecz, że ona w spowiedź, jest jej książka, więc bardzo fajnie uważam, że
Mhm. Bo też właśnie jeśli chodzi o jelita, jeśli chodzi o żołądek, o w ogóle o brzuch, to też ta, ta choroba SIBO się tak objawia, że często człowiek nie wie, że to ma.
odpowiada.
E, Po prostu doskwiera mu taki ból i że nie do końca jest to też łatwe w odkryciu tego.
I wydaje się, że to może być niestrawność, jakieś problemy żołądkowe, a może coś...
Tak, że wrzody jelit, tak.
Tak.
No dobrze, Małgosiu, życzymy zdrowia. Kasieńko, cieszymy się, że miałaś odwagę, żeby o tym powiedzieć. Jak najbardziej. To, to wiesz, że może uleczyć wiele osób, które zwrócą na to uwagę i pójdą się zbadać po prostu, żeby też życie było na co dzień lepsze i sprawniejsze. A teraz o spektakula, o wyjątkowej kradzieży w Niemczech. E, ile milionów jakby zostało skradzionych? Bo...
Okrył się ciemnością i wtedy właśnie nastąpił atak.
Hmm.
No,
Ale skubani, nie?
no mam nadzieję, że zostaną te wszystkie rzeczy odzyskane, ponieważ miały nie tylko wartość czysto finansową, ale również to były pamiątki, to były, to były historyczne pamiątki, więc miejmy nadzieję, że przestępcy zostaną złapani i policja niemiecka potwierdziła, że szuka sprawców.
Historyczną taki, tak. A zobacz, jak to sprawnie zrobili, prawda? Przecież tak chronione miejsce.
No i miejmy nadzieję, że znajdą jak najszybciej.
Też mam taką nadzieję. Trzymamy za nich mocno kciuki. Bardzo ci dziękuję za ten czerwony dywan.
Dziękuję bardzo.
Małgorzata Tomaszewska. Ja już teraz rozdaję, oddaję głos.